Szanowni Państwo, uroczystości pogrzebowe dobiegły końca. W imieniu rodziny chciałbym podziękować księdzu za odprawioną ceremonię pogrzebową. W imieniu swoim i zakładu pogrzebowego składam rodzinie wyrazy głębokiego współczucia z powodu śmierci najbliższej osoby. Na gorący poczęstunek do restauracji Wanoga, która znajduje się przy ulicy Wiejskiej w Helu, zapraszam rodzinę. Po zakończonych uroczystościach pogrzebowych prosiłbym o złożenie wieńców, kwiatów i zniczy przy grobie. Panowie z obsługi cmentarza grób uformują, kwiaty i wieńce ułożą, a także znicze zapalą.